Festiwal Smaku w Grucznie w ciągu kilku lat zmienił się z lokalnego wydarzenia w jedną z najważniejszych imprez kulinarnych w Polsce Północnej. To jedyne tej rangi krajowe wydarzenie rekomendowane przez Slow Food, prestiżową międzynarodową organizację zajmującą się ochroną kultury smaków. Festiwal Smaku to swoista instytucja, gdzie kreuje się kulinarne mody, które stają się inspiracją dla wielu działań regionalnych.
To rzeczywiście jest łącznie ponad stu wystawców, kilkanaście stoisk informacyjnych, a gości to aż trudno policzyć. Nie, nie, nie potrafię w tym momencie nawet to szacować. Rzeczywiście akurat jakby festiwal składa się w tym momencie z czterech elementów. To jest konkurs na smaki roku, konkurs na miód roku, następnie jest turniej kucharzy i turniej nalewek. Te dwa pierwsze, na smaki roku i na miód roku, odbywają się zawsze w poniedziałek poprzedzający, żeby mieć czas na dyplomy i tak dalej, fajerwerki trochę. Oczywiście te fajerwerki, punkt kulminacyjny jest podczas festiwalu, a podczas samego festiwalu są dwa turnieje, kucharzy i nalewkarzy.
Sierpniowe wydarzenie w Grucznie to także okazja dla artystów, którzy przekonują, że z produktów żywnościowych można wyczarować nie tylko smakowite dania, ale na przykład instrumenty muzyczne.
Wydłubując rdzeń i w ten sposób powstaje rodzaj fletni. I to jest na przykład, a tutaj już jest wyższy dźwięk. I zestawiając po prostu różne marchewki różnej długości, otrzymujemy fletnię pana.
Będzie pani kosztowała suszone pomidory. Proszę. Oliwki z kalamaty. Proszę bardzo.
Festiwal Smaku doceniają również lokalne grupy działania z naszego regionu.
Przede wszystkim historia, bardzo dobra mąka, bo żytnia, wskazana dla ludzkiego organizmu, jak najlepszy jest właśnie chlebek z mąki żytniej. Sam fakt, że chcę pielęgnować tradycję chleba naturalnie pieczonego. Jestem po raz drugi, bardzo fajna impreza, ma tutaj takie, taką swoją duszę. Organizatorzy to wydaje mi się ludzie, którzy wiedzieli, co chcieli stworzyć. Myślę, żeby nie zatraciła się idea tego festiwalu. Tutaj mamy smaki z dzieciństwa, możemy ich powąchać, posmakować, zobaczyć, dotknąć. Także czapki z głów dla rękodzielników, dla wszystkich, którzy tworzą, tylko żeby nie było przeszkód do tego, żebyśmy mogli tutaj stać.
Oceniam festiwal bardzo dobrze. Jesteśmy tutaj drugi raz dopiero niestety. E, Bardzo wspaniali ludzie tutaj są, można wiele zobaczyć, e, zbliżyć się do takiej kulinarnej natury. E, Myślę, że, że, że zapraszałbym wszystkich, którzy są związani jakoś z żywnością i nie tylko, do odwiedzenia tego festiwalu.
A co, czego można was kosztować, co można sobie kupić?
E, My produkujemy miody pitne, takie tradycyjne, naturalne, staropolskie. E, Jesteśmy takim uznanym producentem przez organizatorów, dlatego jesteśmy zaproszeni jako jedyni.
Przecież jednak te dwa dni to się dużo ludzi przewija w jedną i drugą stronę. Zyskuje, no wie pani, no przede wszystkim zwiedzają tutaj po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci, bo teraz jest pięć lat tego, co słyszałam. A ja jestem też po raz pierwszy, bo zawsze jestem na wyjeździe w tym czasie. Chociaż jestem tutaj urodzona.
W świecie pozornie skazanym na unifikację gustów i smaków wielu koneserów swojskiego jadła rokrocznie przyjeżdża do Gruczna na Festiwal Smaku, aby własnym podniebieniem poznać bogactwa kuchni naszych babć.